Siemandero, tu Podkarpackie Wykopki. Krótki filmik i nowość. Już Wam pokazuję. Tak jak wspominałem w poprzednim filmie, jest kabel do Equinoxa umożliwiający chodzenie w wodzie. Już nie trzeba kupować słuchawek wodoszczelnych. Możemy wykorzystać słuchawki, które mamy w zestawie, podłączyć je na jacka, a tutaj mamy specjalną taką końcówę wkręcaną. Gniazdo jest wodoszczelne, raczej wtyk. I robimy taki myk. Dokręcamy, wkładamy i się cieszymy. Kable są do wyboru, metr lub 1,5 metra, jeżeli chodzi o zestaw. No. Zaraz sobie zobaczymy. Wszystko nam gra i buczy. Tak jak mówiłem, tutaj mamy wodoszczelne, cały wtyk, więc bez problemu nie zalejemy wykrywacza.
Tutaj mamy, tak to wygląda. I do tego zestawu, dobra. I do tego zestawu dodaję jeszcze taką przejściówkę. O, oho, oho, już zgubiłem. O, 0, 0, 0, 0. Jest. A, oczywiście, no, kable są z wtykami pozłacanymi. No to więc nam nie będzie się... Będziemy mieć tu lepsze połączenie. No i do zestawu dodaję jeszcze, no niestety, taką beczkę. No nie dostałem na szybko, żeby były pozłacane gniazdo, więc to jest zwykłe. Beczka umożliwiająca nam na przykład podpięcie się do tego kabla z każdymi innymi słuchawkami jeszcze, które mają małego jacka lub przejście. Na pewno będzie możliwość przerobienia słuchawek, ale na tą chwilę, przynajmniej w ciągu tego tygodnia, są dostępne kable do Equinoxa bez żadnych modyfikacji. <laughs> To tyle. Dzięki za uwagę. Łapkujcie, subskrybujcie. Pomóżcie nam dobić do 3000 subów. No i do zobaczenia.